Siemanko, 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 jestem Vertez i mam dzisiaj dla was troszkę, troszkę informacji, także słuchajcie do końca, bo e, chcę troszkę rzeczy powiedzieć. Otóż pierwsza sprawa to e, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj startuje nowa seria, nowe coś, nowe coś, co zobaczycie e, dzisiaj na live'ie, nie u mnie live'ie, ale już mówię. Otóż startujemy z ekipą z serią Minewood, Hollywood i te sprawy, wiecie, d, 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 d. Wszystko zaczyna się dzisiaj o, godzin, dzisiaj o godzinie osiemnastej na live'ie u Sida. Także link macie w opisie, zapraszam was o osiemnastej. Druga sprawa jest taka, że aktualnie, znaczy może inaczej, że jak widzieliście, że byłem chory, nie? I nie było filmików przez jakiś czas i teraz e, niedługo wrócimy. A dlaczego niedługo, a nie dzisiaj albo jutro? Otóż już wszystko mówię. E, jutro się przeprowadzam, tak? Zmieniam mieszkanie, bo tutaj mi się umowa skończyła i no nie mogę dłużej zostać, przeprowadzam się. E, dlatego nie będę miał internetu jakoś do poniedziałku, wtorku, dlatego będzie mała pauza, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Wrócimy z wielką pompą. Dlaczego z wielką pompą? Otóż od razu jak mi podłączą neta, może w poniedziałek, może we wtorek, zobaczymy. Startujemy z G T A pięć na P C ta. E, tak, na kanale VertezGames będę robił normalnego gameplaya e, z całej gierki, full detale i te sprawy, a na tym kanale będziemy sobie grali w G T A pięć online, będzie naprawdę epicko, będzie się działo. Dobra, szybko powiedziałem, ważne info, wszystko wiecie, jak najbardziej jest ok, także dzisiaj o osiemnastej zapraszam was do Sida na live'a, zobaczycie, o co chodzi z nową serią, jest naprawdę mega. Także pomysł jest fajny, wszystko jest wykonanie póki co super, póki co, no jest super, także będzie git. Okej, jest, powiedziałem, co chciałem powiedzieć, szybkie, prawie dwuminutowe info, osiemnasta zero zero live, pamiętajcie, bądźcie, link w opisie, hej!